Pragnę. Dokonało się.
Oi altas ondas que Dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj. Zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, będąc jeszcze w Galilei. Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzeszników i ukrzyżowany, lecz trzeciego dnia zmartwychwstanie.
Musi.
Izabela Bryłka.
Maria z Betanii,
Agnieszka Koralewska.
Jan Apostoł,
Ewa Konarzewska-Michalak.
Święty Piotr,
Piotr Wojtyś.
Szymon z Cyreny,
Leszek Burzyński.
Anioł, Chrystus,
Alicja Cegielska.
Bartosz Szczepaniak.
Szatan,
Agata Losa.
Maria Magdalena, Piłat,
Jagoda Kulczak.
Michał Wojdanowicz.
Judasz,
Łukasz Maciejewski.
Maryja, Matka Jezusa. Ten o. I kobieta, której zląkł się święty Piotr.
Grażyna Augustin.
Dziękuję Państwu.